Witam wszystkich. Dzisiaj sobie pogadamy o filmie Uciekinier, który niedawno wszedł do kin. Jest to film na podstawie opowiadania bądź powieści Stephena Kinga i reżyserowana jest przez Edgara Wrighta. Mieliśmy oczywiście w latach osiemdziesiątych tą słynną wersję z Arnoldem Schwarzeneggerem, a teraz mamy nowszą wersję z Glenem Powellem, który niedawno w filmie Top Gun Maverick zrobił na mnie przede wszystkim wielkie wrażenie, bo jest on taki trochę takim typem, który trochę już przeminął, czyli takim umięśnionym, trochę takim, e, można powiedzieć, Tomem Cruise'em, takim e, Tomem Cruise'em, Melem Gibsonem, czyli takim jednak e, przystojnym facetem, no ale nie będę się nad tym rozwodził. W każdym bądź razie ten film, ta, ta książka, ten, to opowiadanie ma nową wersję i jak ona te, y, się sprawdza w kinach. No przede wszystkim powiem, że jest ok. Dla mnie jest ok, jest to... E, e, przede wszystkim powiem, że pierwsza połowa jest o wiele lepsza niż druga połowa. Pierwsza połowa skupia się na tym, a może tak, opowiedzmy o fabule. Fabuła, fabuła skupia się na Benie Richardsie, który jest uczestnikiem, który zaczyna uczestnictwo w programie e, Uciekinier i żeby zdobyć na pieniądze dla swojej rodziny, dla swojej córki i swojej żony, żeby im się wie-, lepiej wiodło, bo sam e, już nie może z-, znaleźć ża-, żadnej pracy poprzez to, że jest trudnym człowiekiem, trudnym do, do współpracy, że nie, nie, nie stara się płynąć z prądem, jest raczej takim, taką osobą, której można by opo-, powiedzieć, że jest dobra. Tak zresztą pada takie zdanie w filmie. No i ten właśnie, ta postać zapisuje się do uczestnictwa w programie i tam razem z trójką innych osób, dwójką innych osób ucieka przed łowcami, którzy go ścigają. Więc fabuła jest o, oczywiście dobra. <clears throat> Świat przedstawiony jest bardzo dobrze zarysowany. Bardzo mi się to podobało, jak jest zarysowany ten świat, choć nie podobało mi się to, że może to mnie trochę tak wybijało z imersji, że ci łowcy, którzy polują na uciekiniera, Za, na za dużo sobie pozwalają, praktycznie strzelają wszędzie, gdzie są i, i myślę sobie, jak ten świat funkcjonuje, jeśli w każdej chwili możesz gdzieś pójść i na przykład dostać kulkę, bo, bo ktoś poluje na uciekiniera. No trochę by to jest to głupie. W tej wersji z Arnoldem Schwarzeneggerem było chyba to lepiej rozwiązane, bo tam jednak było jakieś takie, można powiedzieć, takie piaskownica, takie gdzieś oddzielone miejsce, gdzie po prostu polowali na niego ludzie. Tutaj jest cały, cały świat, można powiedzieć, oni, oni mogą, ci uciekinierzy mogą uciec gdzie chcą i praktycznie no, możecie spotkać w tym świecie co, co najgorsze, no, śmierć praktycznie w każdym momencie i nie wiem, jakby to miało funkcjonować. To jest, ale świat poza tym jest świetnie, to scenografia, to wszystko świetnie jest zrealizowane. Aktorstwo Glenn Powell trochę gra według mnie nie, nierówno. Z jednej strony mamy w pierwszej połowie, gdzie jest takim, takim wiecie, no agresywnym człowiekiem, ale jednak trochę pierdołą. Nie jest taki to człowiek, który weźmie pistolet i strzela do wszystkich. Raczej wiele rzeczy mu się trochę tak przypadkiem albo udaje, albo w ogóle mu się nie udaje. Dopiero w drugiej połowie tak trochę zaczyna być taką maszyną do zabijania i trochę to się... Yy, znaczy, może nawet nie w drugiej połowie, tylko w końcówce, gdzie no może to pasuje z jednej strony, no trudno mi powiedzieć, no mnie to, mi to aktorstwo Glena Powella nie przeszkadzało aż tak, ale jednak trochę ta końcówka wybiła mnie trochę z rytmu, że stał się trochę takim zabijaką. No i reszta aktorów świetnie zagrał Josh Brolin, ale to już myślę, że standard. Mamy też Lee Pace'a, który, którego design postaci jest fenomenalny. No, przede wszystkim ten Major Con, którego gra, no po prostu świetną ma aparycję, świetnie jest, ma kostium świetny, no świetnie to wygląda, ta maska z tymi okularami i beretem, no po prostu według mnie każdy, każdy kto ogląda ten film, taki, co chce, zajmuje się charakteryzacją, szkicami jakimiś koncepcyjnymi, jak mają wyglądać postacie w filmach czy grach, no powinien się to uczyć, bo no, dla mnie to jest to, co często widzę w grach, a nie widzę często w filmach, czyli że patrzę na jakąś postać i mówię, o kurczę, no, no świetny design, świetny design tej, tej postaci. Lee Pace gra dobrze, yy, dopiero w końcówce odsłania maskę i widzimy yy, to, że to jest Lee Pace. Yy, Michael Cera taki nietypowej, raczej dla niego to jest typowa rola. On gra takiego komediowego, można powiedzieć, kolesia, no a w, tej, w tym filmie on wybija praktycznie z rytmu, jego taki, można powiedzieć, segment w tym filmie jest bardzo wybijający, bardzo komediowy, bardzo śmieszny. Oczywiście tam mnóstwo jest takich momentów, gdzie takich trochę prześmiewczych, na przykład ten jeden z uciekinierów, który idzie sobie tam i podrywa jakąś kobietę i praktycznie jest tak głupi, że, że jest nieświadomy, że go namierzają i że za, zaraz go zabiją. No, więc jak mówiłem, tutaj jest mnóstwo takich komediowych, ale jednak ten segment z Michaelem Cerą, gdy już praktycznie trochę powinna się akcja zagęszczać, to tutaj daje nam taki trochę wentyl, że spuszczamy z tonu, że oczywiście jest jakaś muzyczka, jest ten Michael Cera, który wybija w jakiś głupi sposób łowców i innych takich, którzy próbują złapać uciekiniera. No to jest no niestety wybijające. I mówię, ten po, druga połowa jest, trochę się ciągnęła mi, ale też miała taki, no nie była satysfakcjonująca. No, ten totalna końcówka, gdy ten bohater Glena Powella, który na początku ma jakąś taką swoją prywatną, swój prywatny powód, żeby, żeby ciągnąć to, żeby brać udział w tym programie, żeby próbować przetrwać, zaczyna być, skręcać w, w kierunku rewolucjonisty. Według mnie powinien on dalej pozostać osobą, która no niby po, powinien pozostać osobą, która po prostu dalej próbuje chronić swoją rodzinę, a nie zajmować się rewolucją. A tutaj trochę tak skręca w taką stronę. Oczywiście może to być też tak spowodowane tym, że jednak e, ta rewolucja i to, że chce dołączyć do swojej rodziny, to w, te dwie rzeczy ze sobą kolidują. No ale jednak mi to nie, nie pasowało. Mówię, końcówka bardzo wybija, ma nierówny rytm, jest albo komediowa, albo jakaś dziwna. No, w pierwszej, w pierwszych scenach przede wszystkim mamy dobrze zakrojone to, czym chce być ten film, czyli ucieczką uciekiniera. On ucieka i widzimy, jak on kombinuje, kombinuje, próbuje sprytem. Nie zawsze się to udaje, bo ktoś na przykład się wygadał, a potem zaczyna to trochę tak być taka wolna Ameryka- Amerykanka, ten, nasza postać przestaje tak trochę myśleć, co robi, coś, wiele rzeczy się staje jakimś takim przypadkiem zupełnym, ale takim, no, zupełnie wybijającym z imersji. Więc ta druga część niestety źle z, ze mną współgrała, jest, pojawia się jakaś taka postać, która jest porywana, która zaraz tak trochę dołącza do, do naszego bohatera, ale tak nie wiadomo dlaczego. No, druga, druga część to po prostu bałagan, bałagan taki koncepcyjny tym, jak, jaki ton powinien panować. Myślę, że tam już powinna po prostu się zagęszczać ta atmosfera, a ona praktycznie w pewnych momentach skacze z y, y, gatunku na gatunek, raz komedia, raz jakiś taki y, coś w stylu rewolucji. No, wszystko próbuje być wszystkim i niestety to jest y, no trochę słabo. Reżyseria jest dobra, to jest Edgar Wright, on nie schodzi e, poniżej jakiegoś poziomu, ale no nie ma co tutaj e, też e, jakoś e, w, opiewać jego genialność. Po prostu bardzo dobry film, raczej bardzo dobry film reżysersko, ale też nie jakoś e, niesamowicie dobry. Więc jak mówiłem, to jest film ok, który obejrzysz, będzie sprawiał radość, ale myślę, że ten film wcześniejszy z Arnoldem Schwarzeneggerem o wiele był lepszy, bo ma przynajmniej spójny ton do tego, co, czym chce być. Jest taki bardzo ten osiemdziesiątowy, jest taki właśnie, ma atmosferę z lat osiemdziesiątych. Tutaj tego nie widać, tutaj wszystko jest trochę, zwłaszcza od drugiej połowy, miszmaszem. Mi się wydawało właśnie, że pójdzie właśnie ten film w takim, że tu będzie Glen Powell, jego postać bardzo myślała, co zrobić, bardzo będzie kombinowała i będzie wygrywała tym, że jest, no przede wszystkim będzie wygrywała w nim pomyśl, pomyślunek, że będzie to szło w stronę nauki tego, że okej, Glen Powell, jego postać jest gwałtowna, ale zaczyna, zaczyna przede wszystkim myśleć. No niby to trochę oddaje, ale jednak nie. Nie, nie, z filmu te, to przede wszystkim nie wynika. Nie wynika z tego, jak jest prowadzony film. Powinien Glen Powell, Ben Richards w przebiegu filmu po prostu uczyć się na błędach, znajdywać sprzymierzeńców, może w końcówce trochę być zdradzony jakoś, ale to wiele rzeczy no niestety no nie wynika z tego. Jest duży od połowy filmu miszmasz i chaos.
Ale zachęcam do obejrzenia i z, e, wyrobienia sobie swojej opinii o tym filmie. Ja jestem w miarę zadowolony, nie, nie, nie nudziłem się, a to chyba jest najważniejsze. Więc dziękuję Wam za uwagę. Subskrybujcie i lajkujcie. Do następnego, pa.